Odkryj hologram pola życia. Napisz na nowo swój wewnętrzny kod. Stwórz przyszłość z poziomu swojej wewnętrznej mocy i stanu centrum. Zmieniaj swoje przekonania, uzdrawiaj przeszłość, teraźniejszość, kreuj na nowo i stwarzaj swoją przyszłość. Twoje życie to hologram. Naucz się go czytać i świadomie kształtować. Na dzisiaj zaplanowałam bardzo ciekawą praktykę, którą opracowałam wiele lat temu i ta praktyka rozwija się nieustannie. Praca z hologramem pola życia. Zaraz wyjaśnię, co to jest, czym jest hologram pola życia i będziemy w obrębie tego hologramu, jak można robić pewne zmiany.
Jeśli zainspirował Ciebie ten fragment, to możesz łatwo uzyskać dostęp do całego nagrania. Dostęp taki uzyskasz w sklepie LFT Online Ewy May. Link do sklepu LFT pod tym filmikiem. Zapraszam.